Porównując pod względem budowy silnik benzynowy i diesla, można powiedzieć, że są one do siebie w pewnym stopniu podobne. W obu wypadkach wał korbowy jest najdroższym elementem. Ze względu na to, że nowoczesne turbodiesle osiągają o wiele większe ciśnienia niż silniki benzynowe, prawie zawsze wał korbowy diesla jest wykonany ze stali kutej, a nie z mniej odpornego na pękanie żeliwa. Także w obu konstrukcjach rozrząd zaworowy jest identyczny przez zastosowanie dwóch wałów rozrządu, napędzanych niewymagającym konserwacji łańcuchem. Zapłon różni się w sposób zasadniczy. W dieslu nie używa się świec zapłonowych. Wykorzystuje się tutaj efekt znany każdemu podczas pompowania pompką koła roweru lub piłki nożnej. Pompka podczas pompowania powietrza nagrzewa się. Dzieje się tak dzięki zjawisku nagrzewania się sprężanego powietrza. W silniku diesla tłok w ruchu do góry spręża powietrze w stopniu dziesięciokrotnie większym niż to ma miejsce w przypadku pompki do roweru. W tym przypadku powietrze ogrzewa się do temperatury 600 stopni Celsjusza. W atmosferze podgrzanego powietrza, tuż przed górnym położeniem tłoka zostaje wtryśnięte paliwo. Wskutek temperatury gorącego powietrza natychmiast następuje samozapłon paliwa. A spaliny naciskają tłok w dół ciśnieniem 100 bar. Wartość tego ciśnienia przekracza 50-krotnie ciśnienie w oponach samochodowych. Dodatkowo spaliny mogą napędzać turbosprężarkę doładowującą. Urządzenie to funkcjonuje na zasadzie wiatraka. Gazy wydechowe napędzają większą turbinę napędową, sprzężoną z mniejszym wirnikiem sprężarki wtłaczającym w tym samym czasie powietrze do silnika. Im więcej powietrza, tym większa porcja wtryskiwanego paliwa i tym efektywniejsza praca silnika. Ze względu na swoją zasadę działania, wykorzystujące wysokie ciśnienia sprężenia i spalania silniki diesla charakteryzują się wyższą sprawnością cieplną niż silniki benzynowe. A co za tym idzie, są bardziej ekonomiczne w eksploatacji.